Dobra, teraz robimy troszkę co innego, coś innego. E, zrobimy sobie, zrobimy sobie taki bardzo fajny projekt. E, pod tytułem weźmiemy sobie ściankę. E, może fajnie, może nie fajnie. Zrobimy to sobie ze stali nierdzewnej. I teraz zrobimy coś, co, w, co bardzo fajnie wygląda pod tytułem pięć centymetrów na wysokość. Tutaj damy sobie zero. To sobie wszystko wyłączamy. Stal nierdzewna, szerokość e, niech będzie jeden centymetr i to nam całkowicie wystarczy. Co robimy? Robimy sobie mianowicie, moi drodzy, panel, który to panel będzie elementem o, takim i e, ten nasz panel będzie miał sto na sto, na dwieście, albo raczej inaczej. Raczej inaczej, czy będzie miał sto na dwieście. Coś się przedtem nie zapisało. Super. I ten nasz panel będzie wyglądał w ten sposób, że my zaprojektujemy, możemy go sobie e, zaprojektować w dowolnej, w dowolnej formie, czyli jesteśmy w stanie wykonać sobie na przykład dokładanie czy rozłożenie. Załóżmy, będziemy mieli dziesięć takich elementów w tą stronę. No, tu. I w tą stronę będziemy mieli tych elementów piętnaście. O. Może trzeba by było dać rozłożenie minus jeden. Fru, mamy, mamy. Nie? I to jest nasz panel. Nasz panel wygląda w tym momencie dokładnie w taki sposób. No i to będzie krata, która będzie służyła nam do troszkę do dekoracji. Co robimy? Plik, biblioteki, obiekty, zachowaj zaznaczenie jako yy, panel przegrody strukturalnej i ten panel będzie się nazywał panel jeden. No ok. Fru, dobra. E, dokładnie coś takiego samego zrobimy sobie plik biblioteki, chowaj zaznaczenie jako skrzydło drzwi. Nie drzwi, tylko skrzydło siatka. Super. Teraz, co my sobie z tym, z, z takim panelem zrobimy? My sobie w tym momencie taki panel skrócimy oto i oto. Nie? I w tym momencie tutaj, jak będziemy mieli, e, sorry, jak będziemy mieli te nasze, e, te nasze, te, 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 te ścianki, skracamy je w tą stronę, ale nie w tą stronę. Skracamy je w ten sposób, że, o, to przyjdziemy sobie siekierką, pyk, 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 ciach. Dobra, tego się pozbywamy.
Okay. I teraz tu mamy plik biblioteki, zachowaj zaznaczenie jako panel siatka dwa. No to się chyba inaczej nazywało. Dobra. Ok. I teraz co robimy? Idziemy sobie do ściany strukturalnej. Ostatnio chyba pokochałem ten, ten element. Wysokość będziemy mieli na dwa metry na cztery metry, czyli będziemy mieli czterysta. Ok. Tutaj grubość nas mało interesuje. Będziemy mieli teraz schemat. Nasz schemat, tutaj oczywiście macie różne inne schematy do wyboru. Nie? Także tutaj tego jest naprawdę od, od groma, możemy sobie coś, coś dopasować. Nas będzie interesował schemat taki. Idziemy sobie na, a nie będzie w taki sposób. I teraz lecimy sobie tutaj w ten sposób, że pójdziemy sobie sto, dwieście, trzysta, pięćset. Super. Teraz co robimy dalej? Dla naszego schematu, czyli dla naszej siatki, tutaj mamy profile i mamy profil zewnętrzny. Profil zewnętrzny damy sobie jako niewidoczny. No i tutaj damy sobie zero, dzięki czemu wyłączyliśmy profile zewnętrzne. Ja chcę tylko i wyłącznie siatkę, żeby ona była tutaj zrobiona. Włączam sobie profil pod tytułem ten i tutaj sobie włączam profil pod tytułem też ten. Ok. Proszę bardzo, w trzech wymiarach będę miał, będę miał, moi drodzy, coś takiego. To się w ogóle nagrywa? Nagrywa się. Będę miał coś takiego. I teraz, co mnie, co mnie teraz interesuje? Interesuje mnie zrobienie przekroju, czyli mój przekrój będzie mniej więcej tu. Już mam linię przekrojową gotową. Otwór z bieżącymi ustawieniami. I teraz dajemy sobie na modyfikuj. Modyfikuj pod tytułem ustawienia przegrody strukturalnej. I teraz pierwsza linia, czyli pierwszy schemat, ten, to będzie szerokość mamy dziewięćdziesiąt, szerokość będziemy mieli sto. Będziemy mieli sto i teraz pierwsza linia to będzie w tym momencie dwieście. Druga, to linia, druga linia będzie, będzie sto, trzecia linia będzie sto. A, tak ma wyglądać nasza, nasza ścianka. E, tutaj dodamy sobie jeszcze jedną stówkę i dodamy sobie o, jeszcze dwie stówki, żeby to wyglądało mniej więcej e, taki. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam mamy pięćset, ja chyba ta, taką e, wartość pisałem. I w tym momencie my sobie możemy e, zmieniać na panel wyróżniony, panel główny. My będziemy mieli panel główny, panel, e, tu będziemy mieli panel Panel główny. Tak, to będzie panel główny. To będzie panel główny, panel yy, główny. To wszystko będą panele główne. Panel główny, panel główny. O, czyli tak, to, to i to, to będzie jeszcze panel wyróżniony, a to będzie, o, tu nie będzie panel główny. I teraz tu yy, zróbmy sobie w ten sposób, że tutaj dajmy sobie dwieście. Jedna. Tak, o, mamy, robimy sobie taką ściankę z jednymi drzwiami. Yy, co się będzie w tym momencie działo? Mamy profile, mamy profil jeden, drugi, trzeci, mamy łączniki, profile narożny profil, flu, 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 gotowe, dobra. Yy, I teraz panel główny, czyli ten, czyli panel podstawowy, to będą drzwi. To będą drzwi, panel, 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 drzwi podwójne, drzwi. Jak sobie weszliśmy w te drzwi, w tym momencie mamy ustawienia drzwi według O R M, kierunek otwierania do wewnątrz, typ ramy, dodatkowy profil i tutaj możemy sobie wybrać własne skrzydło drzwi. Skrzydło drzwi siatka. Panel podstawowy to będzie nic innego jak panel własny, nie? I nasz panel własny się tutaj nazywa panel jeden. Da, i dajemy na OK. I w tym momencie, jak żeśmy sobie przeszli do czegoś takiego, tutaj reprezentacja wykonawcza, co się stało? To jest nasza siatka. W momencie, jeżeli byśmy tutaj sobie teraz damy zakończ, jeżeli byśmy sobie tutaj polecieli wyżej z wysokością, z całością, czyli nie trzysta, czyli nie czterysta, a pięćset, otrzymalibyśmy dokładnie taki system, jaki jest nam potrzebny. Co jest plusem wykona- wykonania czegoś takiego? To, że my się możemy zakręcić. Prawda? Możemy się fajnie zakręcić, możemy genialnie się zakręcać. E, teraz popatrzcie na, na tą rzecz. Ja bym chciał, żeby tutaj w, w tych moich drzwiach, czyli daję tutaj i modyfikuję, żeby te elementy, które tutaj są, żeby to były okna. Robię, idę sobie tutaj we właściwości. Mam panel jeden, panel dwa, panel wyróżniony i ja sobie tutaj wybieram okno. Okno, tudzież panel narożny, zwykły, podstawowy panel. A niech to będzie okno. No i również tutaj mam w tym momencie właściwości, czyli na przykład szprosy.
O, i tak jestem w stanie tworzyć sobie dowolne komponenty czy dowolne, e, dowolne elementy, jeżeli chodzi o, e, o całość. Tu sobie otworzymy trochę, czyli damy sobie pięćdziesiąt procent otwarcia. Nie? I mamy już taki, takie, takie powiedzmy coś. E, jesteśmy w stanie sobie to teraz przykryć, jesteśmy w stanie sobie zrobić naprawdę bardzo dużo, bardzo ciekawych rzeczy z czymś, z czymś takim. No okej. Ale mamy okno i to nasze okno, chcielibyśmy, żeby ono wyglądało troszkę inaczej. Pod tytułem tu mamy że kwater, położenie wewnątrz, na zewnątrz. Zobaczcie, że tutaj mamy całkiem sporo opcji, które pozwalają nam wykorzystywać sobie ten nasz, to nasze okno. Mamy kierunek otwierania wewnątrz na zewnątrz. Niestety nie mamy wszystkiego. Rodzaj otworu odwrotnie rozwierany, uchylne góra. O. Nie? I w tym momencie jesteśmy w stanie sobie zrobić nawet taką fajną symulację tego elementu, gdzie my yy, o, otworzymy sobie dwadzieścia pięć, tu zrobimy sobie dwadzieścia pięć, tu, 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 czyli dwadzieścia pięć, nie? O, i mamy w tym momencie taki, e, powiedzmy, element, który, który jesteśmy w stanie powypełniać. W tym momencie, jeżeli byśmy przeszli sobie tutaj do ustawień, e, bo oczywiście to nie jest jedyna rzecz, którą możemy robić. Jeżeli przejdziemy sobie tutaj do ustawień, tutaj mamy sto, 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 ja sobie tutaj dodam jeszcze jeden element i te wszystkie panele zmienię sobie na panele, yy, panel główny i ten mój panel główny będzie miał dwadzieścia pięć centymetrów na przykład. Nie? Ja sobie w tym momencie, będąc w edycji, mogę, ja sobie wszystko mogę, mogę sobie przejść znowu tutaj na te moje panele i ustawić, że to nie będą drzwi, e, tylko to będzie panel podstawowy. Ten panel podstawowy będzie wykonany z, nie wiem, załóżmy z drewna. Prawda? Praktycznie rzecz biorąc, jesteśmy w stanie przejść sobie tutaj i na przykład tu przejść, tutaj przejść, czyli lecimy, e, lecimy ten, lecimy dalej. Jesteśmy w stanie w, mm, dodać sobie dowolną ilość tych elementów, czyli znowu mamy dwadzieścia pięć centymetrów i znowu tutaj dodaliśmy sobie kolejny, e, kolejny element, nie? Czyli raz, dwa, trzy. I znowu lecimy sobie z tematem pod tytułem, e, tu mamy panel główny, materiał drewno konstrukcyjne. Nie?
Co jest jeszcze plusem tego takiego rozwiązania? Plusem takiego rozwiązania jest to, że my możemy tak naprawdę dowolnie sobie kształtować później tą, tą bryłę. W momencie, jeżeli jestem tutaj, jestem w stanie sobie przejść tak, o, i zrobić, chwytam sobie za oś i rozciągam sobie w dowolną, w, na dowolną szerokość. Jeżeli dojadę sobie tu, o, pyk, pyk, widać? W zależności od tego, jak ja z tym polecę, one mi się tutaj delikatnie różnią. Zauważcie jeszcze jedną rzecz. One mi w tym miejscu yy, zrobiły, tutaj zrobiły się drzwi. Czyli troszkę taki, powiedzmy, mój błąd, yy, który może mnie kosztować to, że z tych elementów jest naprawdę, będzie naprawdę dużo. Strzykawką, pipetą pobieram sobie mój element, będę robił yy, tak. To daję na zero. W tym momencie uzyskuję coś takiego. Ten element, który jest tutaj. Widzimy? Taką, powiedzmy, wieżyczkę. I zrobienie takiego, w takiej, takiej wieżyczki czy takiego elementu, e, który zakończy się w bardzo fajny sposób, bo nie będzie miał trzech metrów, tylko będzie miał na przykład, nie wiem, piętnaście metrów. Sorry, tysiąc pięćset. Buu. To jest tylko i wyłącznie kwestia, kwestia później edycji, nie? Czy to będzie szkło, czy to będzie jakikolwiek inny element, jesteśmy w stanie sobie to zedytować. Eee, idziemy tutaj, tu mamy linię na zewnątrz. W momencie, jeżeli sobie tutaj przejdziemy, eee, musielibyśmy sobie spróbować odbić tę linię do środka. Eee, czyli bawimy się tym, bawimy się ustawieniami. A to nic, tak troszkę dla zabawy, troszkę dla, dla chęci proponuję, proponuję postępować.